Miejski pejzaż geometryczny w Twoich ulubionych kolorach. Uwierz mi, to nic trudnego. Szykuj farby, szykuj pędzle i zaczynajmy! Moi mili, zaczynamy od wyznaczenia sobie stref podziału poszczególnych obrazów. Do tego używam zwykłej papierowej taśmy. Ja polecam Wam zawsze dzielić płótno w taki sposób, żeby unikać idealnie przecięć na środku w linii pionowej oraz w poziomej. Dzięki temu kompozycje zawsze są o wiele ciekawsze. Ja tym razem wybieram górną granicę, a pierwsze kolory, jakie nałożę, będą właśnie w tej strefie, będą to jasne róże, a więc nakładam taśmę w taki sposób, żeby nie ograniczała mi powierzchni mojej dolnej lewej przestrzeni. I przy pomocy taśmy również sobie wyznaczam z prawej strony zakres obrazu. Będziemy tutaj nieco planować i malować po prostu pojedynczymi kolorami, jeden po drugim, jeden po drugim, dostosowując sobie do tego płótno. Tę partię podzielę na trzy kawałki, a teraz zajmę się malowaniem tego w środku. One również nie muszą być idealnie tej samej wielkości. No dobra, czyli malujemy obszar z lewej strony, środek oraz poszczególne elementy na pasie górskim, który będzie na samej górze. I teraz rozrysowuję sobie te pasy, mając świadomość tego, że po zdjęciu taśmy będę się jeszcze wrysowywała w ten obszar. Więc bardzo delikatnie zaznaczam sobie poszczególne obszary. Nie polecam Wam pracować pędzelkiem, ołówkiem zbyt mocno, ponieważ później będzie on przebijał. I delikatnie rozrysowuję wzgórze. Na tym etapie wyznaczam również lewą stronę obrazu. Tutaj będziemy do kompozycji kwiatowej używali dużej ilości różu, ale na samym środku tego różu nie będzie, a więc możemy sobie już teraz naszkicować obszar, który pominiemy. Możecie to też zrobić na prostym patencie, czyli odrysować od czegoś kształt. I teraz tylko odrobinę go powiększymy do góry oraz w dół. No dobrze. Teraz jeszcze sobie narysujemy delikatne kwiaty po tej stronie. Delikatnie koryguję linię prostą, bo widzę, że zjechała mi nieznacznie w prawą stronę. O wiele lepiej. No dobrze. Początkowa koncepcja jest już gotowa. Ja zacznę od tego, że będę malowała na samym początku kolory w jasnym różu, a później kolejno od najjaśniejszych będziemy sobie je dodawać. Na mojej paletce mieszam ze sobą purpurę, czyli ciemny odcień czerwonego koloru wraz z bielą.
Bieli dajemy dużo więcej. Chcemy, żeby ten kolor był naprawdę bardzo, bardzo jasny. Ja gdy maluję farbami akrylowymi, nie używam właściwie wody. Woda powoduje, że akryle są mniej kryjące, bardziej transparentne i dają dużo mocniej akwarelowy efekt. Więc jeżeli chcecie malować farbami akrylowymi, tak jakbyście malowali akwarelką, to jak najbardziej możemy. Ale ja akurat teraz chcę uzyskiwać efekty o mocnym kryciu, a więc mieszam po prostu ze sobą farbę. Kolejną właściwością farb akrylowych jest to, że odrobinę ciemnieją po wyschnięciu, a więc zawsze pamiętajcie o tym, żeby dorobić kolor, który będzie Wam się wydawał zbyt jasny niż zbyt ciemny. Polecam Wam bardzo dokładnie wymieszać farbę. Dzięki temu będziecie mieli gwarancję, że nie będą wychodziły żadne jaśniejsze ani ciemniejsze smugi. I tak przygotowanym kolorem rozmalowujemy się w trzech partiach. Z prawej strony, na takim naszym próbniku kolorystycznym, na samej górze. Tak jak widzicie, opracowuję całość dosyć szerokim pędzlem, jednak czasami po prostu ustawiam go bokiem, uzyskując bardziej cienką krawędź. Dwa obszary już mamy gotowe. Następnie polecam Wam odłożyć obraz do schnięcia, po to, żebyśmy mogli malować kolejne warstwy, nie mieszając się z tymi kolorami, które już tutaj mamy nałożone. Jeżeli zostało Wam trochę różu, możecie go zostawić na później, ponieważ będziemy na nim sobie później dorabiać fiolety. Czas na kolejne działania. Tym razem namalujemy te partie, które będą w bardzo jasno-beżowym kolorze. Na razie nie potrzebujemy przyklejać naszych taśm, ponieważ są to obszary, które znajdują się wewnątrz tych poszczególnych podziałów. Natomiast przyda nam się delikatny szkic. I teraz szkicujemy sobie tutaj w tym dolnym kole miejsce, gdzie pojawią się nasze jasno-beżowe kwiaty. One będą miały taki naprawdę bardzo prościutki kształt. I możemy teraz sobie już wyznaczyć również łodygi. I na tym etapie rozmalujemy się również w tej dolnej partii z takim bardzo delikatnym różowym wzorkiem. I teraz używamy poprzedniej paletki, dodamy jednak właśnie więcej tej purpury oraz dołóżmy sobie jeszcze żółty. Możemy chwycić za nieco mniejszy pędzelek. Nasz ciemniejszy kolor różowy jest już dorobiony i teraz domalowuję nim taką ala ramkę.
Robię to bardzo swobodnie, nierównomiernie. Akurat ten element naprawdę chciałabym, żeby nie był taki od linijki, tylko był raczej taki swobodny i uroczy. Następnie maluję taki sam wzorek, tylko tym razem przy użyciu malutkiego pędzelka. Kolejny etap, tworzę bardzo jasno beżowy kolor. Na paletkę nakładam dużą ilość bieli i przy użyciu średniego pędzelka mieszam poprzednie róże razem z żółtym. I teraz takim bardzo jaśniutkim kolorem rozmalowuję kolejne wzgórza. Dodaję jeszcze więcej bieli i kolorem, który praktycznie imituje biel, rozmalowuję płatki kwiatów. Wybieram do tego nieco mniejszy pędzel. Następnie używam praktycznie czystego odcienia żółtego. Mieszam go dosłownie z odrobiną wcześniej przygotowanego różu. I tym kolorem rozmalowuję wnętrze kwiatów z prawej strony obrazów w tej kolejnej kompozycji. I na tym etapie dodam sobie również odrobinę zieleni. Mieszam ją z wcześniej przygotowanym żółtym. Rozmalowuję łodygi w kwiatach. Dodaję odrobinę więcej zieleni i rozmalowuję łodygi po drugiej stronie obrazu. I teraz na tym etapie możemy już nasz obraz odłożyć do schnięcia. To jest bardzo ważne, bo znowu będziemy naklejać taśmę na innych obszarach i nie chcemy, żeby one były rozmazane. Więc odklejamy taśmę, a obraz musi wyschnąć przez około 10 minut. Działamy teraz z zieleniami. Wybieram na początku jasny zielony. On posłuży mi do namalowania kolejnych fragmentów i od razu wyznaczam sobie taśmą podziały. Zabezpieczam to w ten sposób. A tutaj namalujemy sobie tylko poszczególne wysepki. Jasno-zielony fragment malujemy również w rogu naszego obrazu. Na paletce mieszamy zielony, biały oraz żółty kolor. I przy użyciu płaskiego, dosyć dużego pędzelka śmiało dorabiam, dokładnie mieszam. Śmiało malujemy.
Na tym etapie dorabiam drugi kolor, czyli jasny błękit, duża ilość bieli oraz minimalna ilość ultramaryny, czyli ciemnego niebieskiego. Papierową taśmą wyznaczam sobie kolejne linie podziału i mieszam mój jasno-niebieski kolor. Tym samym kolorem maluję również niebo. Następnie przy użyciu mniejszego pędzelka rozmalowujemy się tym samym błękitnym kolorem, tylko tym razem na naszym prostokącie z kwiatem po prawej stronie. A na większe obszary śmiało chwyćcie za większy pędzel. Będzie dużo szybciej. W tym czasie na pewno już podeschła nam pierwsza warstwa zielonego koloru na górze, a więc możemy się szybko wmalować z drugą warstwą. No dobra, to co? To jest ten etap, kiedy odkładamy naszą pracę do schnięcia i wracamy do obrazu za 10 minut. Kolejne kolory, tym razem czas na jasny fiolet. Na talerzyku umieszczam jasno-niebieski kobaltowy, purpurę oraz kolor biały. Całość mieszam za pomocą średniego pędzelka. Tym kolorem wymalowuję kolejne płatki kwiatów. Przy użyciu nieco drobniejszego pędzelka maluję tam, gdzie mamy detale. Koloru tego oczywiście używam również do namalowania pasma górskiego. Kolorem zielonym domalowuję drugą warstwę, tak aby mieć idealne krycie. Odrobinę tego koloru przekładam na paletę i teraz stworzę dużo ciemniejszy odcień zieleni. Dodam bowiem ultramarynę, czyli ciemnego niebieskiego koloru. Do tego jeszcze kropla brązu. Całość bardzo dokładnie mieszam. I tym kolorem rozmalowujemy kolejne partie. Zadbajmy też oczywiście o zabezpieczenie krawędzi. Tego samego koloru używam do tego, żeby namalować kolejny obszar prostokąta. I na tym etapie do tej zieleni wybieram również nieco drobniejszy pędzelek. Wmalowuję się nią w dół mojego obrazu po lewej stronie. Końcówką pędzelka jeszcze wymalowuję takie esy floresy, żeby nieregularnie mi się ta farba ułożyła. Będzie ona jeszcze bardziej w stylu właśnie takiego medalionu. Na listkach jeszcze drobne wzorki. Lewa część obrazu jest już skończona i płatki kwiatów rozmalowuję odcieniem, który jest pomiędzy tym jasnym a ciemnym zielonym. Mieszam go obok na paletce.
I zamalowujemy teraz ostatni kolor, czyli nasz fiolet. Czas na najbardziej satysfakcjonujący element, czyli odklejenie naszej taśmy i ukazanie się efektu końcowego. Taki oto obraz jest zakończony.